Dzień dobry, Pani Aniu.
Dzień dobry.
Jesteśmy w temacie zielonej energii, czyli coś, co obecnie jest bardzo w trendzie i obserwujemy różne technologie, różne metody pozyskiwania tej zdrowej energii cieplnej. A proszę nam powiedzieć, co w trawie piszczy?
Na terenie powiatu braniewskiego znajduje się miejska ciepłownia ekologiczna w mieście Frombork. I tą ciepłownię zaopatruje w biomasę firma Leoterm. Jest to firma, która jako jedyna, myślę, że nawet w tym województwie, a może i nawet w północnej Polsce, dysponuje tak dużą plantacją roślin energetycznych, w tym przypadku miskanta olbrzymiego. Plantacja ma powierzchnię około 150 hektarów. Firma jest samowystarczalna. Z upraw miskanta olbrzymiego produkują kostki średnio o wadze pół tony przy wilgotności 21%, które właśnie dostarczają do ciepłowni miejskiej. Następnie z ciepłowni wraca na pola uprawne miskanta popiół wraz z odpadem ze słomy, czyli taki ekologiczny nawóz. Jest to taki doskonały przykład obiegu zamkniętego biomasy.
Czy tą metodą interesują się rolnicy, a jeżeli tak, to gdzie mogą uzyskać porady w tym temacie?
W dobie pojawiającego się kryzysu energetycznego, kiedy węgiel jest bardzo drogi, pelet jest bardzo drogi, rolnicy coraz bardziej interesują się właśnie takimi alternatywnymi źródłami. Interesuje ich owies między innymi, który w tym roku był bardzo popularny ze względu na niskie koszty, no i właśnie rośliny energetyczne. Podczas konferencji, którą zorganizowaliśmy dla rolników właśnie pod kątem zielonej energii, padały pytania o uprawy, o wymagania tych roślin. Jak się okazuje, są to świetne rośliny, które nie mają dużych wymagań, nie wymagają dużych nakładów. No i po takie informacje zawsze rolnicy mogą się do nas udać.
Bardzo dziękujemy za tą cenną rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Proszę nam powiedzieć, co widzimy za Pana plecami?
Za moimi plecami widzimy plantację rośliny energetycznej miskantusa. Jest to roślina pochodzenia azjatyckiego, którą tutaj zaadoptowaliśmy kilkanaście lat temu na nasze grunty i uprawiamy ją jako źródło paliwa do ciepłowni na biomasę.
Czy to jest dobra alternatywa?
To jest bardzo dobra alternatywa. Ta roślina ma przede wszystkim taką przewagę nad innymi roślinami, z których korzystamy, że wydajność tej rośliny przewyższa 10 ton z hektara, tak? Gdzie przy średniej wydajności słom Słomy zbożowej na naszych regionach mamy od 2 do 2,5 ton z hektara, a siana łąkowego no do 4 ton z hektara. Także tutaj jest bardzo duża zaleta tej rośliny. Ponadto ta roślina <clears throat> nie ulega biodegradacji w trakcie składowania i jest wyśmienitym paliwem, z którego bardzo chętnie korzystamy.
Czy jest odporna na szkodniki?
Jest odporna na czynniki zewnętrzne, na szkodniki. Ta roślina nie ma tutaj swoich naturalnych szkodników, także nie stosujemy do niej żadnych zabiegów ochronnych na szkodniki. Na chwasty też już nie stosujemy. Pierwsze 3 lata prowadzenia plantacji stosujemy zabiegi ochronne na chwasty, które potrafią prawda, wejść nam tutaj w paradę, zanim się ta roślina rozkrzewi, a później jak ona się rozkrzewi i zamknie łan, całkowicie zagłusza wszelką konkurencję roślinną.
A jak ją zbieracie? Proszę pokazać.
Roślinę tą mamy opracowaną technologię, nie jest to jakaś technologia z księżyca. Zaadoptowaliśmy sobie kosiarki tutaj, prawda, dostępne na rynku. Są to standardowe kosiarki dyskowe ze zgniataczem pokosu my stosujemy. Tą kosiarką kosimy tą roślinę i prasujemy ją w baloty prostopadłościenne, też standardową prasą wysokiego zgniotu. Następnie te baloty już środkami transportu przetransportowujemy do kotłowni i tam stosujemy jako paliwo w technologii naszej.
Czyli polecamy roślinę?
Polecamy jak najbardziej.